Czy 5 miliardów, ale na mniejszych kwotach. To doskonale widać, jak marnują nasze pieniądze. Najlepsze przykłady są z Warszawy, bo media to dobrze podawały. W Warszawie słynna toaleta Trzaskowskiego za 650 tysięcy złotych postawiona w parku. Byście sobie państwo w takim budżecie to dali radę dom zbudować, ale oni nie. Oni tylko toaletę. Czemu ona tyle kosztuje? To jest pancerna toaleta, jakiś kibloschron, tam się można schować na wypadek wojny, przeżyć bombardowanie. No skąd taka cena? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na to, że cała Polska się z nich śmiała z tej ich toalety? Drugą postawili taką samą, też za 650. Dokładnie, bardzo dobitnie wszystkim pokazali, gdzie mają nasze zdanie i nasze pieniądze. W tej toalecie je spuścili za 650 tysięcy. Lub moja druga inwestycja Trzaskowskiego. Wielkie, 3-metrowe, niebieskie, gipsowe jajo z placu Pięciu Rogów za zaledwie 200 tysięcy złotych. 200 tysięcy. Kto z Państwa, mając wolne 200 tysięcy, kupiłby sobie za to gipsowe jajo? Myślę, że nikt, bo wy szanujecie swoje pieniądze, bo ludzie szanują swoje pieniądze, oni naszych nie szanują i wydają na głupoty. Przecież czemu to jajo kosztuje aż 200 tysięcy? Ja parę tygodni temu byłem w Opolu. Wyjeżdżam potem z Opola, patrzę, no oczom nie wierzę. Przy drodze stoi wielkie czerwone gipsowe jajo dla odmiany. Od razu się zatrzymałem zbadać sprawę, co to za jajo, bo to jednak niecodzienny widok. Stało przed wejściem do Muzeum Wsi Opolskiej. Z muzeum od razu wyszły takie panie, zdziwione mną jak ja tym jajem, to zaczęliśmy rozmawiać. Pytam, drogie panie, po ile te jaja tu macie? Bo w Warszawie takie same, te, że niebieskie jest za 200 tysięcy. Panie, jakie 200 tysięcy? To kilka tysięcy złotych kosztuje. Drugie takie same właśnie zamawiamy. To czemu w Warszawie 200? I czemu tyle mówię o tym jaju? Dlatego, że to jajo to jest symbol naszych wydatków publicznych. Jak się politycy biorą za wydawanie naszych pieniędzy, to wychodzi jak z tym jajem. Kupują coś, co nie rozwiązuje naszego żadnego problemu, nie odpowiada na nasze żadne potrzeby, czego nikt nie oczekiwał, do niczego nie pasuje, jest przepłacone 20 razy, jak to jajo. Byłem ostatnio też w Radomiu, tam mają swoje jajo, nazywa się lotnisko Warszawa-Radom. Najlepsze lotnisko w całej Polsce. Nigdzie nie ma tak dobrego lotniska. Jak tam się jedzie. Jaki komfort, żadnych korków, puste drogi. Dojeżdża się na miejsce, wielki parking po horyzont. I żadnego samochodu na parkingu. Można wybrać miejsce, które się chce, bez żadnych rezerwacji. Można zaparkować zaraz przed wejściem na lotnisko. A tam jak się wchodzi, to dopiero wygoda. Zero kolejek do wszystkiego. Chce się nadać bagaż? Zero kolejek. Chce się przejść kontrolę bezpieczeństwa? Zero kolejek. Wszystko czyste. Lśni się, jakby nigdy nie używane. A 2 lata już ma to lotnisko. No tylko jest jeden problem. Jak spojrzałem na tablicę przylotów i odlotów, to tam żaden samolot nie latał, więc nigdzie się lecieć nie dało. Ale wszystko inne gotowe. Za zaledwie 800 milionów złotych piękne lotnisko, z którego nikt nie lata. Z naszych pieniędzy to zbudowali.
A tyle rzeczy, tyle przydatnych rzeczy można by kupić za to 800 milionów złotych. Przecież to jest 1200 toalet Trzaskowskiego, 4000 gipsowych jaj. Można by każdą gminę w Polsce uszczęśliwić gipsowym jajem za 200 koła za te pieniądze. To nie, to zbudowali lotnisko, z którego nikt nie lata. Tak szanują nasze pieniądze, tak je wydają. I niestety my przez nich też płacimy za dużo. Płacicie Państwo za prąd najdrożej w całej Europie. Nikt nie płaci za prąd tyle, co Polacy. Wiadomo, w całej Unii prąd jest drogi przez Zielony Ład, ale wy płacicie najwięcej. Dlaczego? No bo za energetykę też odpowiadają nasi politycy i tak się zajęli naszą energetyką. Wszyscy w Europie dookoła Polski już od dawna mają elektrownie jądrowe, sobie produkują prąd, a my nie, my nie mamy. Maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe, a my dalej nic. Ale za to mamy 65 różnych aktów prawnych regulujących działanie elektrowni jądrowej. Mamy Państwową Agencję do nadzoru nad elektrownią jądrową, mamy Państwową Spółkę do budowy elektrowni jądrowej, to wszystko gotowe. Przepisy, regulacje, urzędnicy, wszystko jest. Tylko elektrowni nie ma. No tej jednej rzeczy zapomnieli. Nawet jej budować nie zaczęli, łopaty w ziemię nie wbili. Od 20 lat tylko o tym mówią. I teraz mówią, że jeszcze 20 lat i będzie gotowe. Żeby 40 lat budować jedną elektrownię, to w Bangladeszu ostatnio w 10 lat zbudowali, a u nas 40. Zobaczcie, ile naszym politykom brakuje do tych z Bangladeszu. A ten Zielony Ład to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To nie ma kompletnie żadnego sensu. Trump pierwszego dnia odrzucił Zielony Ład i stawia na paliwa kopalne, na tanią energię, żeby się gospodarka rozwijała.